Wbijaj na sklepklubowy.com.
Cześć, z tej strony Krystian Lelek, zapraszam na HutniczyFlesz.
Witamy serdecznie na Suchych Stawach. Rundę wiosenną zaczynamy od meczu z GKS-em Jastrzębie.
Patrzę w twoje oczy zmęczone.
Co to taka wstawka muzyczna będzie chyba?
Nie, już nie będzie.
Nie?
Nie, już nie będzie.
A mamy to, uchwyciliśmy.
Tak?
Tak.
Kurde, no nie.
Kiedy będzie śpiewaj z kierem?
Nie.
<laughs> Ale przebój, nie powiem, klasyka.
Najważniejsze dzisiaj wygrać.
No to tak, jakie przeczucie?
Nie wiem, jak to zrobimy. Wygramy.
No, już to najważniejsze.
Musimy to wygrać.
Tęskniło się za grą o ligowe punkty?
Troszeczkę, troszeczkę.
Jak jest, Pawle?
Jest dobrze, ładna pogoda, ładne bojo.
Dobrze przepracowałeś okres przygotowawczy?
Oczywiście, pracowałem dużo nad głosem, tak więc myślę, że będzie słychać efekty dzisiaj na stadionie, na Suchych Stawach.
Dobrze. Na to liczymy. Profesura z twojej strony.
Tak jest. Dobry.
Dobry. A jak nastroje przed pierwszym meczem ligowym?
Coś mam jeszcze mówić? Wiesz, jak to zwykle bywa przed startem rundy czy to sezonu, nadzieje są zawsze ogromne, a myślę, że te transfery, zwłaszcza wzmocnienie linii defensywnej, obrona, bramkarz, powoduje, że te nadzieje właśnie, te nadzieje, które są często powtarzane, wypowiadane przez kibiców i też przez reprezentantów, przedstawicieli klubu, które mówią wprost o awansie, myślę, że mogą zostać spełnione właśnie dzięki między innymi tym transferom, a także dobrze przepracowanym okresie przygotowawczym. No i w efekcie tutaj na tym stadionie w ostatnim meczu sezonu na Suchych Stawach będziemy mogli się cieszyć z awansu do pierwszej ligi.
I że ty to okrasisz swoim głosem.
No jak będzie taka możliwość, to jak najbardziej, z wielką przyjemnością.
To liczymy na to.
Ale to wiesz, to najpierw chłopaki na boisku muszą wywalczyć, a ja tylko na koniec tak, dołożę jakiś tam element od siebie.
Oby tak było. No tak. A my już się dostosować.
Dzień dobry. Dzień dobry. Będą sędziowie na podsłuchu dzisiaj?
Nie.
Co to dostaliście?
Widzisz, jaką mam szczenę kwadratową? Podobne, nie?
Kurde, no.
Co?
<laughs> No jak poziom na HKS-ie?
Bardzo wysoki. Więc tam mogłeś zauważyć, że nie było łatwo o bramki.
<laughs> Nie było, szczególnie, że nie wiadomo było, do której strzelać.
No tak, jak było dużo zamieszanie. Na początku był chaos, więc to bardzo dobrze to oddało.
Dokładnie.
Teraz się nagrywa.
Czemu? A to coś się klika? Żeby nagrać?
No, teraz się już nagrywa.
No to masz.
Ja nagrywam. Ja nagrywam.
Ty też nagrywasz? Czemu ty nagrywasz? O, idą nasi golkipery.
Też nagrywam. O, teraz się coś dzieje. No i teraz Teraz nagrywaj.
O, i Jacob, fajnie, że wpadłeś, Jacob.
O, pan Marcin.
Ja powinienem stać tam za kamerą, a nie.
No nie swoje się czujesz teraz, nie?
Nie, ja się. Już mi powiedział, co mam mówić na
Ja bym to prościej robił niż wy.
No to zamień się. Znaczy ja tego nie robię, ale...
Tak? W sumie teraz tak miałem nic ciekawszego do roboty.
Do pierwszego gwizdka arbitra pozostało niecałe 40 minut, a piłkarze obu drużyn wyruszyli już na rozgrzewkę.
I dajesz jeszcze mu program meczowy. Jak...
Panie, to nie są tanie rzeczy.
No nie, niestety nie.
Dlatego trzeba nie mieć kontuzji i grać.
Tylko pach, a ty musi pieniążki jeszcze wydawać, a nie wiem, czy liczyć umie dobrze.
No.
Umiesz liczyć dobrze? Budzik? Bo tu trzeba resztę wydać tak.
Tutaj?
No.
Zobaczymy.
O kurde, ale fajnie.
Jeszcze pufla mam. I ziomeczka. No. Razem sobie pracujemy tutaj. Na rejonie. Nie? Na karmę zarabiamy.
Czy kibice już poznają nową twarz mediów klubowych?
Pierwszy dzień w pracy ciężko.
Ale wiesz, to jest dopiero staż.
No.
Nie wiadomo, czy nie wiadomo, pierwszy dzień, no próbny, nie? Nie wiadomo, czy dostaniesz tą robotę.
No, ale płatny dzień próbny, tak?
No to nie, mnie musisz pytać.
Za darmo to ja idę do domu, tak?
<laughs> Ale dobrze tutaj, konkretne podejście.
No tak. Trzeba cenić swój czas cenny. Mogę w tej chwili tam siedzieć i rozgrzewkę oglądać.
Dokładnie.
Coś się nauczyć jak bramkarzu.
Where are you from?
I'm from the Netherlands. I'm studying in Krakow for the second semester and yeah, I just love football. So yeah, just strolling around the city, looking for football and yeah, just watching games.
A na naszych kibiców standardowo czeka też nasza najlepsza gięta stadionowa. Jaki dzisiaj stan giętej?
Stan gięty? Elegancki, wszystko w porządeczku.
Jesteśmy gotowi na start ligi,
tak? Tak, pewnie.
Bardzo, bardzo gięta?
Bardzo gięta.
Pierwszy mecz rundy wiosennej. Jakie dzisiaj typy? Jak będzie?
No pewnie, że wygramy.
No, oczywiste,
Nie ma szans. Po to przyszłyśmy. My zawsze tak chodzimy i zawsze wygrywają. Ja tu dobrze zaczarowałam, więc będzie na pewno wygrana.
To zimę trudno było przetrwać tak bez meczu żadnego, nie?
No, no.
Za długa przerwa, Zdecydowanie. Tak.
Znaczy dzieciaki najbardziej, bo oni to przecież uwielbiają, nie? Chodzić na mecze, więc...
Ale na żadnym sparingu wyjazdowym pan nie widzieliśmy, to coś tutaj poszło nie tak.
A ja byłam, jak sypał tak bardzo śnieg i byłam.
Ale to nie na wyjeździe, na Śląsku.
A, no nie. Ale mąż mi tu powiedział, że mnie zabierze na święta wielkanocne gdzie? Do Olsztyna. <laughs> Super.
To idealne święta. A za 3 lata to walentynki w Paryżu, już Liga Mistrzów.
No chciałabym. Bardzo fajnie.
Tego sobie życzymy. Dziękuję.
No nic, no. W szatni szybka korekta i w drugiej połowie jedziemy.
To był ostatni gwizdek tego spotkania. Gramy do końca zawsze, pamiętajcie.
Rundę wiosenną inaugurujemy remisem 1-1 z GKS-em Jastrzębie. Już za tydzień staniemy jednak do walki o kolejne ligowe punkty. Jeżeli nasze materiały Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To był kolejny HutniczyFlesz.
Historia, stworzymy.
którą
Na pewno chcemy powalczyć o awans tak upragniony tutaj w Nowej Hucie.
Historia,
którą
stworzymy.
Próbuje z dystansu! Miłosz Bronk i...
Historia,
którą stworzymy.